Cyberbezpieczeństwo to już nie tylko wirus złośliwy w naszym urządzeniu, w naszym komputerze. To ataki hybrydowe, to ataki na całe państwa, grupy zorganizowanych przestępców, na przykład A P T z Rosji, które atakują państwo polskie, atakują inne kraje Zachodu po to, żeby zdobyć informacje, które są dla nich cenne, albo zniszczyć infrastrukturę krytyczną. O takich tematach, a także o prawie związanym z cyberbezpieczeństwem będziemy rozmawiać podczas konferencji organizowanej przez wydawnictwo C H Beck w ramach Beck Akademia. Konferencji, która odbędzie się szesnastego października. Serdecznie zapraszam do panelu, który będzie poświęcony cyberbezpieczeństwu. W tym panelu będą uczestniczyć fachowcy, eksperci z firm, które zajmują się na co dzień cyberbezpieczeństwem. Enigma, Santander Polska czy Polsko-Japońska Akademia Technik Komputerowych. Te osoby pomogą nam, prawnikom, zrozumieć, jak podejść do cyberbezpieczeństwa z punktu widzenia technologii. Oni posiadają wiedzę inną niż prawnicza. Dzięki temu będziemy mogli łatwiej pomóc naszym klientom. My jako prawnicy. Zapraszam szesnastego października.